Dotąd takiej możliwości nie było. Teraz wszystkie kobiety rodzące w warszawskim szpitalu klinicznym Dzieciątka Jezus będą mogły za darmo oddać krew pępowinową i pomóc komuś, kto tego potrzebuje.
Mamy nadzieję, że dziedzina medycyny będzie się rozwijać. W końcu każdy dzień przynosi nowe odkrycia.
Dawca krwi pępowinowej nie będzie miał wpływu na to, co się z nią stanie i nie będzie mógł też jej zarezerwować.
Informacje o tej krwi trafią do rejestru publicznego, którym jest Poltransplant, a następnie do światowej bazy.
Zdaniem części medyków, dzięki powstaniu w Polsce ogólnodostępnego banku krwi pępowinowej będzie można uratować około 200 chorych na białaczkę rocznie.
Jeśli komórki czekają na pacjenta, żaden problem, żeby te komórki zamówić, przywieźć, zbadać i zadecydować dokładnie co do dnia, kiedy podać choremu pacjentowi.
Według krajowego konsultanta w dziedzinie hematologii nie ma naukowych badań mówiących, że przechowywanie własnej krwi pępowinowej ma sens.
Niezależnie od tego, ile się tego przechowuje, prawie nic się z tego nie wykorzystuje.
W Polsce działa kilkadziesiąt komercyjnych banków krwi pępowinowej. Tam za na przykład 18 lat przechowywania komórek dla własnego dziecka trzeba zapłacić minimum 10 tysięcy złotych. Dla wydarzeń Joanna Górska, Polsat News.